Uroczystą oprawę miały łomżyńskie obchody 76. rocznicy zbrodni katyńskiej, drugiej masowej wywózki łomżyniaków na nieludzką ziemię oraz 6. rocznicy katastrofy smoleńskiej. Uroczystości odbywały się w Dolinie Pamięci Sanktuarium Miłosierdzia Bożego przy ulicy Wyszyńskiego, a także w Kościele Krzyża Świętego przy ulicy Zawadzkiej.
Oto lista osób, które wsiadły w Warszawie na pokład samolotu lecącego na uroczystości 70. rocznicy zbrodni katyńskiej i zginęły dokładnie 6 lat temu w Smoleńsku.
Lech Kaczyński, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Maria Kaczyńska, małżonka prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Ryszard Kaczorowski, były prezydent RP na uchodźstwie. Joanna Agacka-Indecka, prezes Naczelnej Rady Adwokackiej. Ewa Bąkowska, członkini Federacji Rodzin Katyńskich z Krakowa, wnuczka generała Mieczysława Smorawińskiego zamordowanego w Katyniu. Generał broni Andrzej Błasik, dowódca Sił Powietrznych. Krystyna Bochenek, wicemarszałek Senatu RP. Anna Maria Borowska, wiceprzewodnicząca Gorzowskiej Rodziny Katyńskiej. Bartosz Borowski, przedstawiciel rodzin katyńskich. Generał dywizji Tadeusz Buk, dowódca wojsk lądowych. Generał brygady arcybiskup Miron Chodakowski, prawosławny ordynariusz Wojska Polskiego. Czesław Cywiński, prezes Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy AK. Leszek Deptuła, poseł na Sejm RP. Podpułkownik Zbigniew Dębski, członek kapituły Orderu Wojennego Virtuti Militari. Grzegorz Dolniak, poseł na Sejm RP. Katarzyna Doraczyńska, Kancelaria Prezydenta. Edward Duchnowski, sekretarz generalny Związku Sybiraków.
Aleksander Fedorowicz, tłumacz przysięgły języka rosyjskiego. Janina Fetlińska, senator na Senat RP. Podpułkownik Jarosław Florczak, funkcjonariusz BOR, w służbie 21 lat. Starszy chorąży Artur Francuz, funkcjonariusz BOR, w służbie 18 lat. Generał Franciszek Kongor, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Grażyna Gęsicka, poseł na Sejm RP. Generał Brygady Wojska Polskiego Kazimierz Gilarski, dowódca garnizonu Warszawa. Przemysław Gosiewski, poseł na Sejm RP.
Kwiecień jest tym niestety kolejnym miesiącem, kiedy w Polsce przeżywamy tą rocznicę tragiczną. Kwiecień wiąże się zarówno z tragedią katyńską, z wywózką, zwłaszcza tutaj z tych naszych terenów ludności na Sybir. No i 10 kwietnia, godzina 8:41, ta najnowsza tragedia, nazywana tragedią smoleńską. Jest to smutna rocznica. Powinniśmy pamiętać o rocznicach wszystkich, i radosnych, i smutnych. No, wydaje mi się, że zwłaszcza o tych smutnych, bo za tym kryje się ludzka tragedia i pamięć o tych, którzy zginęli.
Kochani moi, pochylamy się nad tym pięknym fragmentem dzisiejszej Ewangelii w bardzo szczególnym dniu. W dniu, w którym nasze myśli i serca podejmują refleksję o polskim losie pełnym dramatycznych wydarzeń. 6 lat temu pierwsze dni kwietnia upływały w naszym kraju na uroczystościach przypominających o 70. rocznicy ofiary, którą złożyło ponad 20 tysięcy polskich żołnierzy bestialsko zamordowanych w lasach Katynia, Charkowa i Miednoje. System komunistyczny, który odrzucił Boga i wzgardził człowiekiem, dokonał niewyobrażalnej zbrodni. Katyński las i nieprzebrana mgła miały ją na zawsze zasłonić. Miały zakryć przed światem śmierć ludzi kochających Polskę.
Wiemy, że to wstydliwe milczenie trwało w Polsce zniewolonej przez komunistów, ale opublikowane niedawno dokumenty mówią także jasno, że wielkie mocarstwa świata również milczały w imię swoich interesów i dyplomatycznych rozgrywek. To pokazuje nam, że w grze wielkich mocarstw prawda i sprawiedliwość nie są cennymi walutami. Widzimy to wyraźnie także dzisiaj. Wobec kryzysu na wschodzie, wobec wojny z radykalnym islamskim terroryzmem na południu, prawda, sprawiedliwość i dobro nie są na pierwszym miejscu. Mimo tych niesprzyjających od zawsze okoliczności, prawda o polskich bohaterach nigdy nie zginęła. Bóg pozwolił nam tę prawdę ochronić i ocalić. Polacy kultywowali ją w ojczyźnie i na całym świecie. 6 lat temu wraz z rodzącą się wiosną w całej Polsce przeprowadzono piękne, symboliczne uroczystości sadzenia dębów upamiętniających tych, którzy oddali życie za ojczyznę na nieludzkiej ziemi. Niestety w kulminacyjnym momencie tego pięknego łańcucha obchodów serce naszej ojczyzny na chwilę zamarło. Pośród smoleńskich mgieł nieopodal katyńskiego cmentarza rozbił się samolot, którym podróżował prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wraz z delegacją przedstawicieli wojska i najwyższych urzędów państwowych. Po tej katastrofie przeżywaliśmy tydzień narodowych rekolekcji, który stał się czasem przebudzenia dla wielu Polaków. W tych dniach gromadziliśmy się w naszych świątyniach, aby wspólnie modlić się za ofiary smoleńskiej tragedii. Wielu z nas osobiście uczestniczyło w pogrzebach niektórych ofiar, inne śledziliśmy w mediach. Dzisiaj, w trzecią niedzielę wielkanocną, powierzamy duszę wszystkich ofiar tamtej katastrofy miłosiernemu Bogu. Rok temu w parafii Krzyża Świętego w Łomży odbyło się odsłonięcie i poświęcenie tablicy upamiętniającej to wydarzenie. Na symbolicznej tablicy umieszczonej przy wejściu do świątyni, na której odwieczne symbole polskości łączą się z symbolami tragedii sprzed 6 lat, ręką artysty wyryte zostały wymowne słowa świętego Jana Pawła II. Pokój Tobie, Polsko, Ojczyzno moja, pokój Tobie. Te słowa zachowują aktualność również i dzisiaj.